Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w Farminga 17, kurwa, 19. Od starego do nowego. Znowu cisnę z tą serią, bo chcę jak najwięcej odcinków z niej zrobić. I tak, ogólnie systematyczność filmów sobie zaczynam wyrabiać, także plus 5 dla mnie. I co w dzisiejszym odcinku zrobimy? W dzisiejszym odcinku kupię sobie, tak, wiem, może to będzie za tanio, ale inaczej, innej przyczepy takiej pięknej, samozbierającej nie znalazłem. Za 1000 zł, euro, euro, tak, euro. Taka o, piękna samoróbka, stara dosyć, ale pojemna. Kupię sobie. Ta i no. I to wszystko. Nie no, będziemy dzisiaj wozić słomę i sprzedawać ją. Powinna być fajna akcja. Znaczy, wiecie. Tu sobie ściszę lekko. Żeby tą słomę się pozbyć z pola, więc zrobię jeden kurs na pole, z pola na strych. Żeby tak za bardzo nie przynudzać. Dobra, plus minus, która godzina? 11:21. Tak, za krótko się odwróciłem. 11:21, dobra. Dzisiaj nie wiem, jaki odcinek będzie długi czy krótki. Dobra, i tak ten ciapek nie ma hamulców. I ogólnie tak, pszenicy zdobyłem 21 ton. Więc to już jest coś. Jak sprzedamy ją, to na luzie byśmy mieli kurnik. Z kurami byśmy mieli jeszcze zapas tego. Ale jestem ciekawy, czy bym ze słomy tyle czasu nie zarobił. Żeby był kurnik. No właśnie. Więc jak zarobię dużo ze słomy czy coś, to będzie ciekawe. I ogólnie jak to dziwnie wygląda, taka duża ta, trochę nierealistycznie, ale mniejszej nie znalazłem, takiej fajnej starej. Ale że ona ma tam wymagania ten. Takie, wiecie, słabe, to ciapek sobie powinien dać radę. I czemu jadę jak pijany? Dlatego, iż ponieważ się ciągle patrzę na tą przyczepę. Nowy nabytek, nowa czynność będzie na moim gospodarstwie robiona. Mamy 17 tysięcy. Jestem z tego dumny.
I ogólnie wam pokażę, gdzie jest ten strych. Tak. Całkiem na górze. Po lewo. Także trochę się najeżdżę. Wziąłem ciapka z tego powodu, bo on pod górki nie ma problemu, żeby pojechać sobie z czymś pełnym czy coś. Więc trochę nierealne, ale no. Tam nieważne, bo ten Zetor jest taki zepsuty, taki stary. Bo wiecie, ciapek był odnawiany i tak dalej. A Zetor taki stary, że ho, ho, ho. Że on nie daje rady sobie czasem. To są moje wiatki, mój domek. I znowu nie zacząłem odcinka z domu. Jak widać, tam był Zetor z przyczepami. A tam stoi tam, o. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. I czemu znowu nie zacząłem spod domu? Bo byłem w sklepie i nie chciałem robić dłuższego odcinka, bo tak to bym jechał na sklep, kupił, bym wrócił ze sklepu, bym pojechał na strych. Bo myślę, że w tym odcinku zrobię sobie jeden transport. I powinno być spoko. Dobra, działa? Ciekawe. O, patrzcie, patrzcie. Ciapek daje radę. I nie wiem, czy kupię ten kurnik, bo teraz sobie przypomniałem, że obydwa pola będę musiał wapnem dać. Nikt tam nie jedzie, nikt. Więc to jest taki lekki minus. Nie wiem, czy to powinno jechać się tak szybko, ale jedziemy tak jak z prasowarką. Bo belki też się robi tyle na godzinę. I jak ktoś będzie się kłócił ze mną w komentarzu, że tak się nie robi, to wybaczcie, ale sam wiem, bo w prawdziwym życiu przecież robię i takie tam to trochę wiem. I dobra. I ciapek już ma 6 motogodzin po remoncie. I co tu robią buraki? Jakieś samosiejki. Wyjebane mam. Zrobię sobie jedno kółko. Jestem ciekawy, czy podjedzie. Nie podjedzie, bo tu jest drzewo. Tu tak, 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 tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Ach. Ja tam normalnie dobry jestem w cofaniu przyczepami. O, jakiś dziadek tu był.
34% już mam. Więc może trochę zarobię tutaj. I teraz się zastanawiam, czy wapno rzucać na ściernisko, czy na kultywatorowane. Bo też tak można. Albo po prostu sobie wezmę wapnem rzucę czy coś. I na agregatowane wyrzucę. To nie wiem, w następnym odcinku sobie pojadę po wapno. Może też tak być. Ale tu hałda się robi duża. 64%. Dobra, podjedziemy tu, bo wiem, że przyczepa się nie przeciśnie, tak jak kombajn, bo ona jest praktycznie taka sama wielkością. No dobra, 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 dawaj. A my trochę rzuca tym ciapkiem. Nie wiedziałem, że aż tak będzie rzucać. Ale to tam mniejsza. No i to już jest w ogóle 14 odcinek, więc lecimy. A czwarty odcinek z tej mapy. Dla mnie to jest bardzo dobrze, bo chcę tu cisnąć jak najwięcej odcinków i chcę jak najszybciej tu się rozwinąć, a dopiero jestem na tych pierwszych czynnościach. Więc no, trochę mi to zejdzie, ale nie jestem pewien, czy długo, czy nie długo. Oj kurde, się wjebałem na słup. Dobra, 90, 90. Ach, jeszcze zdążę. Patrzcie, patrzcie. Trochę pomieli w miejscu i jedzie dalej. Tu będzie już stuwa. Nie. O mój Boże, to dużo. Dość tego dało. Dobra, wyłączyło się. To ja jadę na ulicę i zapierdalam na strych. No to trochę mi zajmie. Odcinek, nie wiem, będzie mieć 10 minut, może 15, jak się uda. Bo nie chcę robić takiego długiego. I to, co zarobię ze słomy, kupię sobie tyle tego wapna.
I nie wiem, czy robić odcinek z tego, że kurde, samochód, że przywożę wapno na pole czy coś, czy od razu już sobie zwieść te wapno i wziąć rozsiewacz. Znaczy nie mógł, bym musiał kupić sobie jakiegoś, albo nie, mój... Co było z tym człowiekiem, to tego to nie wiem. Jak będzie teraz prosta droga, to sobie zobaczę, czy mój... Ale w sumie nie mam czym ładować na rozsiewacz. Się zobaczę wszystko, co to będzie, co to będzie. Tego nikt nie wie. Ale zobaczę tylko. Mój rozsiewacz do nawozu. Gdzie on jest? Tu mamy Stihla. Tor. A jest tutaj. Nie, mam wapno, więc jest plus. Będę musiał tylko sobie tak, wiecie, piko-miko zrobić. Tylko nie wiem, co wymyślę z tym. Czekajcie, zasejwuję czas. Dobra, jestem w krótkim cięciu. Będę musiał sobie zobaczyć, co z tym turem zrobię. Bo to jest ważne, bo chcę mieć coś do ładowania, bo nie wiem, czy są jakieś cyklopy, czy nie. A na traktor, a na ciągnik z turem to mnie jeszcze nie stać. I mi się nie spieszy, bo mój Zetor jeszcze jest w dobrym stanie. Przeżyję te 2-3 sezony. Może. <laughs> Może. No to jest dobre. Ale ciepłe dużo paliwa to nie ma. Widzę, że mu zabierają. No i teraz poprawnie wjechałem, a nie jak w tamtym odcinku, że pod prąd. <laughs> W ogóle jest tu biogazownia? Jest biogazownia. Będzie trzeba zrobić jakąś akcję. Jestem ciekawy, jak to będzie.
Bo nie wiem kiedy, ale na pewno postawię tą oborę dla krów. Ale nie wiem, jak to będzie z nią. I ile mi to odcinków zajmie. Bo w następnym sezonie na pewno nie będzie, bo ja chcę w następnym sezonie kupić jakieś sprzęty większe czy coś takiego. Kombajn przeżyje, ale jakiś traktor większy albo chociaż mocniejszy lekko od Zetora. Bo widzicie, Zetor już jest w takim złym stanie dosyć. I no. A ciapek to ciapek. Kurde, się pobrudził. Będę musiał myjkę kupić. Ale to nie w tym odcinku i nie w następnym. Jestem ciekawy, czy się załącza wałek mocy. Nie załącza się wałek mocy w ciapku. Ale siedzenie jest piękne. Normalnie żyć nie umierać. Jedziemy sobie po drodze i on... To chyba tutaj, co? Chyba. <laughs> Nie jestem pewien. Tak, tutaj. Tylko teraz pytanie, gdzie ja sprzedam to? Czy ja tu mam podjechać, czy to? To jest minus tego, bo tu nie ma tych wyznaczników. To chyba tu będę musiał jechać. Sorry, sorry, ale ja na lubelskiej tak za bardzo je... Lag, ten. Na lubelskiej nigdy nie sprzedawałem słomy, jej. Ja chyba tam. Lecim, lecim. GPS-a normalnie w ciapku włączam. <laughs> Jo, to tutaj jest. No. Jestem ciekawy, ile zarobiłem. Jak 20 do 20 tysięcy dojdzie, to jest bardzo dobrze. Ale chyba do 20 nie dojdzie, będzie 19. No. I tak, 2,5? 1,5. To w sumie jest dobra cena, ale posprzedaję to wszystko poza odcinkiem. Ja z tego miejsca się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.